Dzień dobry, dzisiaj przegląd bielizny z New Yorkera. Zapraszam serdecznie do oglądania. Szybki przebieg po półeczkach, po wieszaczkach, a później coś kupię i przyjrzymy się temu bliżej już w domu. Zapraszam.
I już po zakupach witam się z Wami z bliska. To są moje zakupy. Wybrałam taki mm, komplecik, powiedzmy, stworzyłam go sama, ponieważ nie było kompletu dokładnie tak jak w Kiku. Jeśli ktoś nie widział poprzedniego, pierwszego odcinka na moim kanale z bielizną, zapraszam serdecznie. Przegląd był w Kiku. Także był czarny komplecik, podobny do tego właśnie push-up oraz majteczki stringi. Tym razem w New Yorkerze kupiłam push, super push-up, tak jak widzicie. Skusiłam się na właśnie na, przez ten gładki materiał. Nie przepadam aż za takimi super push-upami. Nie wiem jak Wy, dajcie znać w komentarzach, zapraszam. I majteczki koronkowe do tego dobrałam pod kolor tak troszeczkę, żeby było. I muszę Wam powiedzieć, że super promocje są teraz w New Yorkerze, polecam. Sami spójrzcie, z sześciu euro na niecałe dwa euro. A myślę, że będą jeszcze większe przeceny i promocje, także zajrzyjcie koniecznie. Majteczki są w rozmiarze X S. Spójrzcie na te kryształki, no przepiękne. Jak widzieliście, tam na przebitkach były też góry, biustonosze też z takimi właśnie dżetami. Ładnie to wygląda. Są tylko z przodu, z tyłu już jest gładki materiał. Troszeczkę podobny właśnie do tego. Także przyjrzymy się teraz może składowi. Skład na pewno będzie podobny jak w Kiku. Już Wam dokładnie mówię. Tu mamy elastan dziesięć procent i dziewięćdziesiąt procent poliamidu. A góra tak się prezentuje. No, skusiłam się właśnie na to, ale <laughs> bardzo ładnie to wygląda. Dajcie znać. Góra siedemdziesiąt pięć A, super push up, z tyłu tak się prezentuje. No takie miękkie, dosyć miękkie to wszystko jest, także no i fiszbiny troszeczkę mogą ugniatać, jak ktoś nie lubi. Materiał jest naprawdę rozciągliwy, bardzo fajny. Regulowane ramionczka, ale nie odetniemy ich, także nie są odpinane. A co do składu, myślę, że będzie podobnie. osiemdziesiąt sześć procent poliamidu i czternaście procent elastanu. A cena, nie było promocji akurat na ten wybrany mój model, to około pięćdziesiąt złotych, ja dam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak się prezentuje. Metka. Ale myślę, że będą Się nam tutaj wszystko dobrze nosiło, ponieważ już mam kilka push-upów właśnie z New Yorkera i jestem zadowolona. A teraz czekam na Wasze komentarze. Jaki kolejny sklep przeglądniemy? Może online, może H and M, a może Victoria's Secret? Dajcie znać. Czekam na Wasze komentarze, a Wy zostawiacie łapeczki i subskrypcję tego kanału. Do zobaczenia. Cześć!